Hej, witam w drugim odcinku Zniszcz ten dzień. Wiem, kamera nie najlepsza. Czekajcie. Nie, to już jest wina kamery. Ym, no i tak. Widać, słabo widać, masakryczne. To jest niesamowicie. No to tak. Yy, miałam właśnie robione różowe włosy. Miałam, miałam całe zabarwione bluzkę i w ogóle. Yy, wybrałam dwa dzisiaj niestety zadania. Mam mało czasu. Kuzynki dzisiaj dobijają Escape'a i mogą się teraz dobijać, więc wybrałam tylko dwa zadania. Yy, sprawdzę, czy mam tu zapisaną stronę, bo nie zawsze. Strona dwadzieścia pięć. Bo ma szaleńczo, agresywnie, lekkomyślnie i żywiołowa. O Jezu. No. Musi mi się to za każdym razem włączać. Sorry. Dobra. Hmm. To masz szaleńczo. Super. Nie piszę. Cudownie. Szaleńczo. Hmm. Agresywnie też było. Lekkomyślnie. No, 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 no. No, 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 no. I żywiołowo. No, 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 no. Tak wygląda strona po destrukcji. Czekajcie chwilkę. Muszę zamknąć pisak. O dobra, super. Tak wygląda strona teraz. Przepiękna, dobra. Yy, wiem, ten odcinek jest zbyt krótki, ale jak będę na telefonie nagrywać, będzie lepiej. Dobra, uwiecznij swój obiad. Ależ proszę, akurat śniadanie jem. Nie ma chusteczki. Mm. Jakbym tu coś jeszcze dodała. Mm. Tak? Stąd. No. Teraz rozmarzę tą cyrklem. Czekajcie chwilę. Rozmarzę i pokażę wam po destrukcji już. No dobra, co mi tam? O. Łe, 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 łe. Oj. Łe.
Mm. Mm. Bardzo mi miło, sora. Za to. Mm, słabo widać. Tutaj naprawdę jest taki jogurt. Dziadowska kamerka. Niestety. To już koniec odcinka. Intro, intra nie będzie. Kuzynce się zepsuł do tego program, więc muszę już kończyć. Dzienniczek też. Ale w sumie mogłabym zrobić jeszcze jedno zadanie. Mogłabym zrobić zadanie zrób nagły, destrukcyjny ruch dziennikiem. Pamiętam to zadanie na pamięć. O, jaki fajny dzienniczek. O, no, mój dziennik. Bardzo mi go szkoda. Potem zamrożę stronę. Ale to już, wiecie, niestety na, kom- na telefonie też tego nie ma. Pokażę wam nawet. Hmm. Ale mi się ten telefon zacina. Taki. Samsung Galaxy. Nie ja. Przez to, że są odsłonione rolety takie. Nie mały, nie duży. Taki w sam raz. O. Dobra, bo tutaj... Bo tutaj... Tak. Hmm, nie na to. No, no tak. To. I ja nie mogę ogólnie nic robić na tym telefonie. W sensie, że pauzy nie mogę dawać. Moje kuzynki mają, czyli Sweet Cookie i Fashion Beauty. Do zobaczenia. Pa!